Rozpoczynam ten odcinek, ponieważ nasz sąsiad kochany Aberka, dzień dobry Abera.
Kto pytał?
Kto pytał? Ja się pytam, kto się denerwuje o to, że mam taką
Jesteś lamusem strasznym. Czemu ty wziąłeś cały obsydian z naszego serwera, gdzie wiesz, że go nie ma dużo i zbudowałeś jakieś mury, jakąś wieżyczkę zbudowałeś?
No i co? To! Ale co ci się nie podoba, że co, że mam teraz superancką wieżyczkę do strzału, nawet mnie chłopie trafić nie umiesz, nawet mnie chłopie trafić nie umiesz, patrz.
Dobra, tylko że widzisz, ja mam tutaj bikonik, ja sobie biorę tutaj, co ja sobie wezmę?
Cyk, no.
O kurde, ale mi przywaliłeś teraz.
O, patrz, wiesz co? Nic se nie weźmiesz, bo będziesz po prostu rozpapilany! I co sąsiedzi, co się...
Nie, ja sobie tutaj wezmę jakieś fajne zaklęcie, zaraz jakieś wykminię.
Fajne zaklęcie, patrz, ja ci pokażę, jak weźmiesz, o, patrz, patrz, pokażę ci, jak weźmiesz fajne.
Ja co, wezmę sobie regenerację, wezmę sobie tutaj siłę, wezmę sobie ciach, o Jezu, ale teraz będziesz, Jezus, ale ty będziesz rozwalany, no chodź tutaj, lamusie, no.
No co jest grane? Co jest? O! <laughs> Widzowie, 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 czy wy to widzicie? Widzowie. <laughs> No dawaj, no patrz, no chodź, no stoję.
No dawaj, no wyjdź. O, siła 2 zaczęła boleć, co?
No stoję i co, i co? Pytanie, zobaczymy, jak ciebie zaboli, poczekaj. Dawaj, zobaczymy jak...
Ty nie masz siły teraz.
Zobaczymy, zobaczymy, patrz, o. Jak ciebie boli?
Ty nie masz przecież siły.
A jak ciebie boli, powiedz ty mi.
To mnie prawie w ogóle.
Prawie w ogóle cię nie boli? Dobra, to sąsiad, to już wiesz, co ci powiem.
Co?
To ja cię w tym momencie rozpapilam po prostu, rozpapilanie. Następuje Aberki rozpapilanie. W tym momencie...
Ale ty jesteś trafiany, bo ty jesteś strasznym ezem, wiesz?
No tak, a ty, to ja jestem strasznym ezem, to kto tu się chowa za baconem cały czas, ty mi powiedz.
Ty się chowasz za obsydianem.
A to lepiej za obsydianem, bo to przynajmniej waleczny obsydian niż jakiś bekon. Ty.
Dobra, gościu, ale po raz kolejny zapytam. Pytał.
A ja któraś kolejny zapytam, czemu uciekasz?
To kto pytał?
Czemu?
Wow, ale mnie dopchnąłeś.
O! I co, lamusie? Wygrałem, moja wieża jest...
Dobra, ja ci teraz...
Moja wieża obserwacyjna, waleczna jest najlepszą wieżą w całym Minecrafcie. A ty, lamusie, to tam w ogóle... Pytanie, gdzie ty jesteś? Bo ty... Abera! Nie! To mi się nie podoba!
Nie!
Normalnie w tym... No i co? I co uciekasz, lamusie? I co? I w ogóle wiesz, co ci powiem?
Nie było mnie, po prostu ja mam elytrę założoną, a ty jesteś lamusem, który w elytrze nie walczy, bo nie ma jaj.
Ta... <laughs> Elitrę. Ej, ale mam jedną prośbę, bo straciłem cały obsydian. Oddawaj mi w tym momencie ten obsydian, ten jeden klocek.
Klocek?
Abera, oddawaj mi ten klocek.
No przyjdź po niego.
A gdzie ty jest? O ty! O, wow, trafiłeś mnie, gdzie ty?
No przyjdź po niego, jak jesteś taki odważny.
No dobra, no ja idę, no chodź. No może, no przejdź do płotu, jak ja przychodzę. Dobra.
No.
O!
O, łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko.
No ty nie dostałeś ty? Jakim cudem? Jakim cudem ty nie dostałeś, ja się pytam.
O, ho, ho, łatwiutko, łatwiutko.
I co? Ale ty też dostajesz, Abera, chłopie, ty też dostaniesz.
Tylko raz dostałem.
Dobra, no to o widzisz, drugi.
Teraz drugi.
O, łatwiutko, łatwiutko.
Trzeci! I, no ale ty też dostałeś, Abera, to jest 1 do 1, tak mi się wydaje.
Nie, absolutnie.
Ewidentnie po prostu 1 do 1.
Patrz, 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 postawiłem ci oko na twoim posągu.
Abera! Abera, usuń mi to! Bo ja, ty się w ogóle pastwisz nade mną, bo ja nie mam elitry, taki ci mały sekret zdaję.
A, to teraz patrz to, patrz to, bum, drugie oko. <laughs>
Abera, ale to wygląda jakby Bobek miał zeza!
To wygląda dokładnie jak twój ryj.
Aha, nie, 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 Abera, wiesz co ci powiem? Powiem ci w tym momencie, że idę, ja ci dam normalnie tu biednego Bobusia atakować. I jak możesz atakować?
Czemu ty nie masz elytry?
Bo właśnie spadłem na live'iku, jak widzowie byliście na live'iku, to pewnie wiecie. No, kopałem nederyt, co nie? I kumasz, że wpadłem do lawy.
Pałem neteryt.
Ty, w ogóle ja mam pytanie, co ty teraz robisz w tym momencie?
No dobra. Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś, Abera? A gdzie ty jesteś? Ty powiedz mi, a co ty robisz?
Gdzieś stąd lecą strzał, ale cię nie widzę w ogóle.
Nie widzisz mnie, Abera? No jak to mnie nie widzisz, chłopie? Co ty mnie, czemu ty mnie nie widzisz?
A tu <laughs> jesteś?
<laughs> Trafiony! No dawaj, no dawaj, o!
O, ty grzmocie głupi, no. Wow, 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 wow.
Ale wyrwałeś bułę! Ty, mam pytanie, to co, sprzedasz mi elytrę, to się postrzelamy w locie? Co o tym sądzisz?
Muszę najpierw sprawdzić ryzyko tej transakcji.
Ale ryzyka tej transakcji nie ma wcale, chłopie, bo to jest transakcja...
Mam elytrę.
Co?
Mam jedną elytrę.
Dobra, to ja chcę od ciebie ją kupić. Powiedz, co za to chcesz?
Za co?
No co chcesz, to ja ci dam.
Nederyt.
Nederyt, jedna sztabka.
Jedna sztabka?
Sztabka!
A masz sztabkę?
Sztabka, no. Mam sztabkę jedną.
Ty byłeś na live'ie w Netherze, no nie?
Tak, no, tylko słuchaj, musisz mi dać elytrę, że ten No właśnie muszę iść po to, bo to nie powiem ci gdzie jest, daj mi elytrę, to ci powiem gdzie to jest.
A pokaż swój skarbiec. Ty, poczekaj, ja tutaj sobie wejdę na górę, zobaczę sobie.
Ale to właśnie nie jest w tym miejscu za bardzo, Abera ci powiem, chodź, ja ci...
Na pewno to jest w tym miejscu.
Nie, ja ci pokażę, chodź Aberka, ja ci pokażę, gdzie jest mój największy tajemnicza normalnie baz.
O, masz tu drogie rzeczy.
Jakie drugie rzeczy, chłopie, ja nie mam żadnych rzeczy. Ty tam zostaw! Co ty tam grzebiesz w ogóle? Nic tam proszę nie grzebać, chodź, chodź ze mną.
Dobra, pokaż ten nederyt, no.
Daj mi tą elytrę na chwilę, bo ja muszę wlecieć tam.
Nie dam ci jej.
Ale ja tam muszę wlecieć, Abera.
Nie. Ale nie masz gdzie wlecieć.
Mam gdzie wlecieć.
Ja zobaczę, czy jest tu coś w górze? Nic tu nie ma w górze.
<clears throat> Abera, uwierz mi, że jest. Daj mi elytrę.
Nie ma.
Daj mi elytrę.
Mogę dać ci swoją na chwilę.
No właśnie, o to mi chodzi, tylko że... Tylko... Co się... O, fajerwerki. Daj mi! Dobra, gdzie ty jesteś, Abera?
Tutaj, z tyłu.
Gdzie? A, tutaj. Daj mi na chwilę swoją, tylko ty... Okej. Dobra, dzięki. To ja lecę po tą sztabeczkę Netherytu, ponieważ to jest ukryte na moim mobgrinderze, mój drogi. Na moim mobgrinderze jest moja...
I serio?
No, tam jest moja wielka, tajemnicza baza.
To wiesz, że głupi jesteś, bo to powiedziałeś teraz, nie?
<clears throat> Ale ona jest taka akurat mało tajemnicza, <laughs> więc dlatego ci o tym powiedziałem.
Ja tam mogę wlecieć.
I przy okazji patrzcie, jak szybko sobie secika naprawię całego.
Ale szybko exp sobie nabijam, no.
No, a ja secika sobie całego naprawię. Wiesz, że cały expik leci do mnie, mój drogi. Calutki expik poleciał do mnie, ponieważ sobie ponaprawiałem całego seta.
Dobra, dawaj tą elytrę, nie?
O, ty, nie atakuj mnie tak. Dobra, masz to i masz to i mi dawaj moją elytrę.
To dawaj elytrę. Ale poczekaj, ja nie zgodziłem się na jedną sztabkę.
<clears throat> No jak się nie zgodziłeś, baranie? Przecież powiedziałeś, że się godzisz. No nie, on co za łeb.
Ja nie powiedziałem, chciałem zobaczyć, ile ty tego masz.
No jedną tylko, nie mam więcej.
Więc to sprawdzę.
<laughs> Ale Aberka tam nic więcej nie ma, mam tylko jedną sztabkę. Abera, zostaw te rzeczy.
Ale ty naprawdę tu nie masz więcej niż jednej sztabki.
Abera. No to ci mówię, baranie, że mam tylko jedną sztabkę.
Dobra, to w takim razie jestem w stanie się z tobą wymienić. Chodź do mnie na wyspę.
Tak? Dobra, to ja już spoko, bo ja już się bałem, że ty ktoś mi tam coś... Ej, w ogóle wiesz co ci powiem? Elytra jest totalnym OP przedmiotem. Dosłownie.
No, jest OP, no.
No, jest totalnie OP.
Musisz przeskoczyć.
<laughs> No, teraz ty.
Naprawdę? Naprawdę nie umiesz się bawić?
A, no i co? Miałbym spać z moim całym netherowym setem? Ty weź mnie, ty zostaw, chłopie, w spokoju.
A, właśnie, bo ty ma... Czekaj, czekaj, czekaj. O, teraz możemy grać. Dobra, dobra, super. No, chodź.
Czemu? Aberka, czyżbyś wykopał dwa bloki więcej, żeby mieć ode mnie?
Nie. Kiedy?
Aha, tak mi się wydawało coś. Dobra, wiesz co ci powiem? Dawaj mi to i normalnie 3 miga. Elytra do Bobusia w tym momencie. Cyk, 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 cyk.
Chodzi ci, stary, o tą elytrę?
O tą elytrę właśnie mi chodzi.
Tak? O, mam dwie!
<laughs> Dobra, dawaj mi jedną, baranie.
Ale chodzi ci o tą? Czy chodzi ci o tą?
O tą.
Czy chodzi ci o tą?
O tą. O tą po prawej.
W której ręce złota kula?
Prawej.
W której ręce złota kula?
Prawej. Prawej.
A jest w lewej. To masz jeszcze jedną szansę.
No.
W której ręce złota kula?
Aha. A to muszę twoje powiedzieć, tak?
No.
Dobra. <clears throat>
No, w której ręce złota kula?
Lewa! Było.
W prawej!
To było. Dobrze było, ty baranie, ty, dobrze było.
A, jeszcze raz. W której ręce złota kula?
<clears throat> Rozpapilę ci i se wezmę.
No poczekaj, no to ci nie dam. No to, no i nie dostaniesz, nie dostaniesz jej.
I se wezmę. No weź, no, Abera.
Jeżeli zginę, nie dostaniesz jej.
A czemu masz ginąć? Nie gin.
W której ręce złota kula?
Jaki baran! Nie, no ja z chłopem po prostu nie mogę.
To w której?
Zaraz go wyjaśnię z ludziska.
Powiedz w której. To nie dostanie, no to nie dostaniesz.
<clears throat> No, to na razie nie widzę. I w lewej!
W prawej, nie widzisz?
<laughs> Ale moja lewa!
Nie widzisz, że mam w prawej?
Moja lewa!
Dobra, wiesz co? Nie, naprawdę, ja nie wiem, ty oczu nie masz, czy o co chodzi?
O to... Ale o to mi chodziło, że to jest moja lewa! No nie, no ja, mamo, pomocy. Dasz, no, możesz mi ją dać?
Dobra, mogę ci ją dać.
Ja ją kupiłem, Aberka, za ciężko zarobione pieniądze.
A skoczysz za nią?
Aberka, zaraz ty skoczysz bez niej.
Ale ja mam na sobie.
<laughs> Właśnie nie masz. <laughs> Teraz dopiero masz. Dobra, nie, nie skoczę.
Skoczysz? Dobra, a tutaj skoczysz? Patrz.
Gdzie?
Tutaj.
Gdzie?
O tu.
No, skoczę. <laughs> Dobra, poczekaj.
Dobra, chodź, masz, rzuciłem.
Dobra, wystraszyły.
Nie ma, nie dla psa.
<laughs> Aberka, ja...
Chodź, masz. Patrz, leży tutaj.
Nie, wiesz co? Ja kończę grać na jednym bloku, ci powiem. Koniec.
Ale leży, przecież ci dałem.
Ja nie, ja kończę...
Nie ma.
<laughs> Aberka, przestanę grać na jednym bloku.
Dla mnie dobrze.
A ty chcesz, żeby Bobek przestał grać na jednym bloku?
No.
To ma być koniec naszej...
Ten pies nazywa się Abra.
Ten pies się nazywa twój stary.
Ej, nie bij mnie, Abra.
O, gryzie cię!
Co ty robisz, Abra?
Atak, atak, Abra, lecimy!
No Abra siad, Abra siad.
<laughs> Abra cię zagryzie na śmierć.
No ty, no co jest z tobą?
No i widzisz, tak właśnie, dobry pies, dobry pies, atakuj Aberkę, atak, atak.
Głodny pies jest chyba, masz, no. No ale co? Dobra, tu sobie wejdę, tu jestem bezpieczny na pewno.
<laughs> Nie jesteś, on cię znajdzie.
Ty kurde, Abera, coś ty wyprawiasz?
I widzisz? Widzisz, co się dzieje? Ej, to jest w ogóle...
Dobra, masz tą elytrę i się wypchaj, panie.
Ej, Aberka, to jest ten twój pies, ten twój z twojego domu w prawdziwym życiu?
No, to tak.
Tak? To jest on?
No, tak.
A jaka to jest rasa?
Rottweiler.
Jak?
Rottweiler.
Rottweiler. I twój piesek Abra cię gryzie?
Nie, znaczy teraz tak.
Czyli tak naprawdę Abra pies woli Bobka niż ciebie?
Dobra, na pewno nie woli Bobka. No kurde bele, no.
Oj, co? Atak!
Abra, pies, uspokój się.
Ej, wiesz co ci powiem? Wiesz co ci powiem? Dobra, siad piesku. Powiem ci tylko tyle, że moja gra na jednym bloku wisi normalnie na takim cieniu.
Idę zrobić sobie level, nie słucham cię.
Nie, zostaw ten level, bo mi właśnie potrzebny jest w tym momencie level. Zostaw mi cały ten level w spokoju. Oddawaj mi ten level cały w pokoju, bo to mi jest, cały level mi jest potrzebny.
Po co ci teraz level?
No, żeby elitrę ogarnąć na niezniszczalność.
Właśnie, ja też potrzebuję levela, tak się składa.
Ale Aberka, to jest mój mob grinder.
No, <laughs> ale kto pytał?
Nie, to wiesz co ja sobie pójdę do twojej kaktusiarki. <laughs> No jak to?
Nie, jej nie możesz dotykać, bo ona jest na odcinek.
Na odcinek jest?
Ja tam przygotowałem rzeczy.
Ale Aberka...
Dla moich widzów.
A mój mob grinder był przygotowany na mój odcinek i co teraz?
Ej, nie przepala się. Kurde, czemu się nie przepala?
<laughs>
Przepalajcie się, halo. No ty, Bobżdyl, frajerze głupi, rozwalam cię i będziesz miał 0 levela, rozumiesz to?
O, teraz się przepala. <laughs> Nie! Nie! Nie!
No i git, i bardzo dobrze, i tyle masz ze swojego levela.
Baranie ty! Wiesz co? Na twoim odcinku, zaraz na twoim odcinku, na samym początku ci od razu wyjaśnię, chłopie.
O, zbieram twój level. Tak.
Nie, jak to nie?
No nie.
Wiesz co? Ja zaraz skończę grać.
Ale... Kto pytał?
Ja zaraz skończę normalnie grać na tym jednym bloku. Oddawaj mi moje itemy. Oddawaj, raz, dwa, trzy.
Nie.
Gdzie są moje itemy?
Tylko nie Bobuś, tylko niech Bobuś nie kończy grać, błagam!
Oho! Nie! Abera, bo się naprawdę zdenerwujemy w tym momencie, tak ci powiem.
Błagam, Bobuś, graj dalej, please!
Nie, on mi działa na nerwy, ludziska, i ja tu chcę wam robić superancki content, a widzicie, jakiego gałganem normalnie gramy z wielkim Co?
Bo okradasz mnie z kaktusów, lamusie.
Co robię? Co ty robię?
Okradasz mnie z kaktusów.
Jakich kaktusów cię okradam? A ty mi level wyjaśniłeś! Dobra, a gdzie są moje itemy? Bo ja mam tylko hełmik.
Przecież leżą tam, wszędzie.
Chłopie, tylko hełmik mam i mieczyk. Gdzie są... Dobra, tutaj u krówek jeszcze jest napierśnik, dobra.
Co ja miałbym brać twoje itemy?
No ja właśnie, bo są superanckie, mega cenne i są mega dobre, może dlatego na przykład.
I chyba naprawdę nie mam nic z twoich itemów.
Dobra, ej, powiem ci, brakuje moich itemów, naprawdę bez beki, brakuje mi bucik. Co ty tam rzuciłeś? Ej, brakuje mi, Abera, weź to znajdź.
Jakieś kaktusy.
Widzisz coś?
Stary, wiesz co, poczekaj, a polecę elytrą.
Chłopie. Weź to poszukaj, bo to jest naprawdę mega cenne. Ja się mega męczyłem długo, żeby ten secik zrobić. I mam, brakuje mi tych nogawic i bucików. Masz?
No to mamy chyba delikatny problem.
Abera, Abera, bo ty mnie wyjaśniłeś, to jest twoja wina, chłopie. Oddawaj mi normalnie na pierś, znaczy...
Dobra, a nie ma tego na farmie?
No właśnie nie ma, nigdzie nie widzę, teraz po krówkach jeszcze pobiegam, ale no w krówkach też nic nie ma. Abera, Abera!
Dobra. Ale stary, ja nic nie widzę.
Jak to... Ty masz to, ja założę się, że ty masz coś w sobie.
Ale co?
<clears throat> No nogawice i buciki.
Nie mam. Nie mam.
Oddawaj, oddawaj to.
Ale naprawdę nie mam.
Oddawaj to, Abera.
Ale ty czekaj, czekaj, czekaj. Ty zginąłeś gdzieś tutaj.
No, tutaj, w tym miejscu zginąłem i były moje itemy na farmie, obok farmy, w krówkach. Co tam jest?
Ej, dobra.
Mój item?
Ej, no nie ma ich.
Poczekaj, wydawało... A nie, tu jest jakiś typu. Patrz, tam jest typu na niewidzialności. Dobra, rozpapilony został. Ej, pytanie, gdzie to jest?
Ej, niemożliwe, że nie masz tych itemów. Musisz teraz trollować.
No właśnie... No, to ty mnie trolujesz, Abera.
Po co miałbym ci zabierać twoje itemy, czy cię trollować?
No właśnie, a powiedz mi, po co miałeś mnie rozpapilać?
No bo zabrałeś mi level.
Aha, i ten level był taki super cenny.
Ej, na tych daszkach też tego nie ma.
Abera, oddawaj mi normalnie moje itemy.
Nie mam!
Nie, no ja ci sunę, bo jeszcze pobiegnę pod wyspą, ale no jak to możliwe, no.
Nie, pod wyspą to na pewno nie.
Hopery są pod wyspą, może one jakoś poprowadziły coś, czy jak?
Nie no, stary, nie ma szans. Nie ma szans na to.
Nie wiem, Minecraft jest dziwny, więc ja w razie czego sprawdzę. Gdzie są te hopery? Tutaj jest jakieś przejście.
Nie wchodź tam! Nie wchodź tam!
A, dobra, nie wchodzę. A pytanie, gdzie są te hopery? Powiedz mi, gdzie one prowadzą?
Nie ma hoperów.
Nie, no Aberka, wiesz co, ja chyba przyznaję...
Ej, dobra, nie troluj, masz te itemy, więc nie wiem, o co tobie chodzi.
Rozpapili mnie, rozpapili mnie.
Nie.
Dawaj, dawaj, rozpapilaj.
Nie. Nie. Nie.
Nie mam tych itemów, jak słowo daję! Zobacz sobie, proszę, strzel jeszcze raz.
Ej, ale ja też ich nie mam.
Nie, no wiesz co? Ja w tym momencie chyba się na ciebie obrażam i przestaję grać na jednym bloku.
Serio?
No tak, no bo słuchajcie, ludziska, typo mi normalnie rozpapilił i straciłem swoje nogawice i straciłem swoje buciki i mi jest strasznie przykro w tym momencie.
Ej, dobra, ale naprawdę nie wiem, gdzie one teraz są.
No ja też nie wiem, to oddasz mi tą jedną sztabkę, którą kupiłem od ciebie, elytrę?
Dobra, mogę ci ją oddać akurat.
O, no to chociaż tyle, ale <laughs> no nie, znowu ludziska, musimy wszystko.
Ej, ale obiecuję, że ich nie mam. Serio, jakby naprawdę ich nie mam.
Nie, wiesz, co ci powiem, Aberka, tyle. Ja się naprawdę zastanowię, czy z takimi osobami jak ty warto grać na jednym serwerze. Naprawdę, naprawdę, Abera, bo chyba...
Pomyśl i daj znać, gołębiem pocztowym się odezwij, co?
Tak, bo chyba jeden blok Filip Bobusia jest naprawdę pod wielkim znakiem zapytania i ludziska, nie wiem, czy zobaczycie jeszcze kolejny odcinek z jednego bloku.